Rafał jebnął! Papa, zostaw, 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 trzeba!
Dawaj!
Kogo
Ale ci zajebałem. Jak go piorą! Jak go piorą!
Naprawdę, naprawdę ich kopałem. Naprawdę ich kopałem. Naprawdę ich kopałem, patrz. Dawaj, dawaj. Naprawdę ich kopałem.
Nie, nie! Ty szmato pierdolona. Chcesz mi rękę połamać, ci zajebie zaraz. Chodź! Co, chcesz? To chodź. Ja się zdziwisz. Szmata jebana. Weź to nagrywaj, chodź, się zmierz. Wygrał Andrzej. Frajer jebany.
Ja się zajebałem.
Tak, by mi rękę połamał.
Daj mu, daj.
Grzechowi tak.
Dawaj,
Piwo wypuszczone, cały się lałem, ty kurwa chuju.
No, dawaj, Grzechu.
Połóż się, kurwo!
Grzesiek, dawaj, dawaj. Grzesiek, twoi.
Połóż się!
Grzesiek, twój.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż jak wyszło, pokaż jak wyszło, czekaj, pokaż, najpierw pokaż jak wyszło.
No to jeszcze ciąg dalszy!
Później się nagramy. Zimno, wy mnie przewrócicie, ja się nie będę mógł podnieść.
Grzechu, akcja.
Połóż!
Zimno.
Połóż!
A ma, ja mam pieniądze!
Oddawaj tą kasę, kurwa. Kasę dawaj. Oddaj kasę.
O kurwa! Ten kurwa jebana góra mnie jebno. Kurwa, ci nie jebno. O kurwa! Kurwa. Widziałeś? Rafała ruchałem!
Jają!
A, a. Ła, o. Kurwa, ale o nie, o nie, o nie, borsuki moje nogi.
O kurwa, będzie akcja. Chłopaki, pomóżcie mu.
Nie, bez takich.
A gdzie moja czapka?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Durkę, durkę.
Podoba cię!
Kurwa.
Kręgosłup chyba fake.